Dzisiaj ta niezwykła pielgrzymka y, zatrzymała się w Sulejowie, a Sulejów to jest parafia w archidiecezji łódzkiej. Dlatego y, tu już od wielu lat jestem, żeby odprawić mszę świętą i błogosławić, wygłosić Słowo Boże. Ogromnie się cieszę, że jest także grupa duchowa, a więc te osoby i ci uczestnicy, którzy w sposób szczególny rozwijają swojego ducha, kształtują osobowość i indywidualność chrześcijańską właśnie poprzez w jakiś sposób realizowany udział w tej pielgrzymce. Chciałbym serdecznie pozdrowić wszystkich, ale jednocześnie pragnę życzyć, aby te wszystkie plany, marzenia, oczekiwania, które poszczególne osoby wiążą z tą niezwykłą, wspaniałą pielgrzymką, żeby one mogły z Bożą pomocą, ale także z ich wysiłkiem i ze współpracą z Bożą łaską mogły się zrealizować. Tego z całego serca życzę i obiecuję modlitwę w tej intencji. Szczęść Boże!